Mama. Mama. Tata. Tata. Baba. A, baba. B. Lo. B. P. Pa. Pepa. Pole. Pole. A kiedy dojdziemy do kupy?
Nie wiem. Mama pomieszała kartki.
A czemu?
Żebyś nie czytała z pamięci.
Pada. Pada. Do my. Domy.
Ile tych domów jest? 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Brawo.
Pupa. Pupa.
Czyja to pupa?
Pana.
Pana.
A, U, to.
Czyje to auto?
Nie wiem.
Taty.
Taty. Taty, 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 taty. La, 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 la. La, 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 la. La, la, la.
No, dalej.
Pa, ma, pa. Bo, li. Boli.
Mhm.
A czemu boli nią?
Bo może się przewróciła i zdarła kolanko.
I płacze?
Chyba nie płacz.
Płacze.
Dzielna jest.
Patrz, jaka smutna ma.
Mhm. Czytaj dalej.
Ma i.
Ma. Ma, wróć tam karteczkę. Ma.
Ja. Maja. Psiłka Maja. Psiłka Maja. La, ma.
Kar.
Ta, ma, ma i ta, ta.
Kto to?
<laughs>
Kto to?
Mama i tata.
Jest to mama i tata, jacy śmieszni.
To, P, L,
O.
O, L, B, L, B, L, D.
Lu. Czyli?
Lubi lody śmietankowe.
Kto lubi lody?
Ola.
Brawo.
Śmietankowe.
Tak? Mama woli malinowe.
Ku, ba, ba.
Kuba.
Maluje motyle.
Czyli?
Kuba maluje motyle.
Ile tych motyli namalował?
1, 2.
Super. I co jeszcze namalował?
Nie wiem.
Co tam jest namalowane?
Kwiatuszki.
Ile tych kwiatuszków?
1, 2.
Brawo.
Jeszcze słoneczko namalował.
No, schowało się tam pod motylkiem. Dalej co pisze?
To, O, L, I, P, P.
Brawo.
L, P, P. Na, po, lu, pa, da, di, I, padaj, pada.
I?
Padaj, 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 pada. A jak będzie się nazywa ta dziewczynka?
I pada, i pada. A jak chcesz, żeby się nazywała? Jak chcesz? Zuzia.
Zuzia Piętnaś.
Dobra, to Zuzia.
Ma, ma, mu, wi, pa, pa.
Co mama mówi?
Pa, pa.
I mama mówi papa?
Na, pa, pa. Ta, ta, m, ma, ko, ty. A tata woli się, a mama koty.
Aha, a tu tata ma koty.
Ta, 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 ta.
No, proszę. Ostatnie.
Ta.
Ola. Ostatnie.
Ma, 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 ko, lo, di.
L. Co ma mama?
Lo, di.
Lo.
Ki. To jest nasza mama.
No pewnie. Mama ma loki.
No.
Dobra.
E, mi, lu, bi, jo, ja, jo.
Co lubi Emi?
Jajo. Emi lubi jaja.
No i ostatnie.
O, la, ma, me, la, le.
O, jeszcze tam jakieś jest.
Jeszcze jeden został. Ola, ola, je, ja, jo.
Je Ola jajo?
No.
Pa, pa!